Witajcie, moi drodzy, w pierwszym odcinku serii pomocy technicznej. Dzisiejszym tematem będzie aplikacja SLOBS, a inaczej mówiąc Streamlabs O B S, gdzie w dzisiejszym odcinku dowiecie się w tak zwanym, tak zwanej pigułce, jak należy lub co należy robić, aby ta aplikacja została poprawnie skonfigurowana pod streamowanie. Więc wykonujmy następujące, następujące czynności. Wejdźcie na stronę Streamlabsa, pobierzcie sobie plik instalacyjny, uruchomcie go, no i zainstalujcie aplikację. Tuż po pierwszym uruchomieniu aplikacji pojawi Wam się okno logowania i tam będziecie mieli dwie metody. Jedna to jest tak zwana automatyczna, gdzie po prostu autoryzujecie się za pomocą Twitcha. Druga jest manualna. Na początek anulujcie to, ponieważ będzie nam to niepotrzebne, gdyż musimy na początek sobie po prostu skonfigurować ustawienia aplikacji. W lewym dolnym rogu aplikacji poszukajcie ikony koła zębatego. Jest to ikona okna ustawień. W pierwotnej wersji, tuż po świeżej instalacji, aplikację macie w języku angielskim, dlatego będę mówił do Was za pomocą pojęć angielskich. Oczywiście można zmienić wersję językową aplikacji, ale większość ludzi podejrzewam, że będzie korzystać z wersji angielskiej tej aplikacji. Niewa-, nieważne, czy są Anglikami, czy Polakami, ale na pewno będą korzystać z wersji angielskiej. A więc zaczynamy. Ru-, gdy uruchomicie okno Settings, w pierwszej zakładce General macie parę opcji. Tak naprawdę w tej zakładce nic się nie zmienia, no chyba że chcecie sobie ustawiać język polski, to wtedy możecie go tam wybrać. W zakładce Stream, no właśnie, tu jest coś bardziej istotnego, gdyż tutaj się autoryzujecie i tak jak mówiłem, są dwie opcje logowania. Ja Wam zaproponuję opcję manualną, ponieważ dzięki tej opcji będziecie mogli ustawić więcej parametrów i wyłączyć automatykę, w razie czego, jeżeli chodzi o przesyłanie sygnału pod Twitcha. Więc wybierzcie sobie opcję manualnej konfiguracji. Żeby to uruchomić, musicie kliknąć mały klawisz w coś w rodzaju linku internetowego. No i Wam wyskoczy dodatkowe okno konfiguracyjne. W pierwszej części tego okna konfiguracyjnego yy, będziecie mieli sekcję pod tytułem Stream Type. Tu sobie musicie zaznaczyć, zaznaczyć Streaming Service. W kolejnym oknie zobaczycie następujące rzeczy jak Service. Tu z, z, z ogromnej listy usługodawców streamingowych wybieracie sobie platformę, na którą chcecie streamować. Ja będę mówił na podstawie Twitcha, bo jest najbardziej popularna. Pod spodem macie okno pod tytułem Show all Service. To jest na wypadek, gdybyście chcieli na-, nadawać na inną platformę streamerską, jednak w skróconej liście jej nie będziecie widzieli. Więc wracajmy do głównego wątku pod tytułem Twitch. Pod spodem macie do wyboru rubrykę serwer. Tutaj są do wyboru serwery Twitchowe, które są autoryzowane przez Twitcha, jak i współpracują oczywiście z, ze Slobsem, czyli ze Streamlabs O B S-em. Yy, automatycznie macie zaznaczoną funkcję auto, w nawiasie napisane recommended, jednak yy, wam powiem tak, yy, są dwie szkoły. Jedna szkoła mówi taka, że najlepiej nadawać na Frankfurt, ponieważ to jest najmniej zawodny serwer jak dla Europy, lub drugi serwer, czyli polski na Warszawę. Ostatnia rubryka, jaką musicie uzupełnić, to jest Stream Key. Ten klucz uzyskacie na swoim profilu Twitcha i w ustawieniach swojego konta Twitchowego musicie go odszukać, skopiować i wkleić. Na kolejnej zakładce w oknie konfiguracyjnym Slobsa, umówmy się tak, że będę mówił skrótem, macie zakładkę o nazwie Output. No i tutaj jest właśnie w sumie najważniejsza rzecz konfiguracyjna, ponieważ jeżeli tu się źle coś poustawia, to po pierwsze O B S będzie nam zacinał na streamie, po drugie będzie za dużo zjadał y, komputera, czyli za bardzo będzie go obciążał. No i trzeci efekt tego jest taki, że streaming będzie wam się ciął. A więc tak, y, domyślnie jest zaznaczona opcja skróconej konfiguracji w okienku Output Mode, jednak ja proponuję wam się przełączyć na Advanced i tutaj należy następujące rzeczy pozaznaczać. Audio track powinno być jeden, ponieważ domyślnie stream idzie po kanale jeden. Twitch V O D, no to tutaj to jest dodatek, którego nie trzeba używać. Po pierwsze to jest tam wtyczka do muzyki darmowej, więc to pomijamy. Encoder. No i właśnie. I tutaj jest najważniejszy z tego wszystkiego wątek, ponieważ jeżeli macie zły encoder zaznaczony, to po pierwsze będzie strasznie wam żyłować właśnie procesor, więc jeżeli macie możliwość zaznaczenia encodera pod tytułem Hardware N V Enc New bądź bez tego dopisku New, to zalecam wam to wybrać, ponieważ jest to encoder od Nvidia. Oczywiście ci, co nie macie Nvidii, to tego nie będziecie mieli.
Pod spodem kolejne okno, które się nam pojawia, to jest Rate Control. Tu powinniście mieć zaznaczone standardowo C B R. A, i mała uwaga, nad tym, nad tą wartością powinniście mieć jeszcze taką pozycję jak Enforce Streaming Service Encoder Settings. Yy, powiem wam tak, ja z tego obecnie nie korzystam i nawet dobrze mi to wszystko działa, więc to według własnego uznania. Jeżeli zobaczycie, że wam to lepiej z tą funkcją działa, to używajcie, jeżeli nie, no to go, ją wyłączcie. Yy, kolejna rubryka, którą trzeba odpowiednio skonfigurować, to jest bitrate. No właśnie, bitrate to jest taka mm, rzecz, która działa na takiej zasadzie, że im większy bitrate, tym większe obciążenie komputera, a jeżeli macie z-, y, średniej jakości komputer, to nie radzę wam zbyt wysokiego bitrate'u ustawiać. Po drugie, Twitch obsługuje maksymalnie chyba na dzień dzisiejszy bitrate do siedem i pół. Niektórzy mówią, że nawet do ośmiu, ale mi się wydaje, że te osiem tysięcy bitrate'u to jest dla partnerów. Kolejna rubryka, którą musicie zaznaczyć, to jest keyframe i interval seconds, czyli chodzi głównie o to, że jaki ma być interwał klatek kluczowych co ile sekund. Automatycznie jest zaznaczone z zero, czyli funkcja automatyczna, jednak wszystkie portale streamingowe preferują ustawienie tej wartości na pozycję dwa. Kolejna sekcja, jaką zobaczycie w tej zakładce, to jest preset. No i tutaj macie do wyboru różne opcje presetów. Wybierzcie sobie ten, co jest najlepiej wam działający. U mnie jest na przykład zaznaczony Max Performance. Profile, zakładka Profile, a raczej rubryka Profile powinna być ustawiona między high lub medium. Jeżeli dobrze pamiętam, to tak to się nazywa. A, przepraszam, nie medium, tylko main. Yy, więc to też zależy od waszego komputera i wydajności waszego komputera. Ja osobiście używam high. No i ostatnie dwie pozycje, które należy zwrócić uwagę, to zobaczyć, jakie macie wartości na G P U i Max B-Frame. B-Frame automatycznie powinien się ustawić tak jak keyframe. Kolejna zakładka po lewej stronie w oknie ustawień jest to audio. No i tu wam powiem taką ciekawostkę. Co tu należy włączyć, wyłączyć i tak dalej. Mianowicie sample rate, request restart to jest czterdzieści cztery przecinek jeden kiloherca.
Channels. Tu zaznaczacie sobie stereo. I teraz uwaga, najlepszy no, hit tej konfiguracji, jeżeli chodzi o audio. Jeżeli sobie zostawicie tu włączony głośnik i mikrofon, to na wszystkich scenach będzie on udostępniany. A na pewno nie chcecie tego, żeby na wszystkich scenach audio z mikrofonu bądź waszego głośnika szło na wszystkie sceny. Dlatego proponuję wam wyłączyć wszystkie pozycje audio, które wy tu macie. Nieważne, czy to jest mikrofon, czy yy, głośnik. I po prostu to wyłączcie. Dlaczego? Bo później wam to wyjaśnię w dalszej konfiguracji, a raczej ustawiania scen i źródeł. Yy, kolejną zakładkę, którą musicie zweryfikować, to jest wideo. W zakładce wideo ustawiacie sobie w sumie tak naprawdę trzy rzeczy, mianowicie yy, rozdzielczość base, rozdzielczość output. One najlepiej by było, najlepiej by było, gdybyście sobie ustawili na te same wartości, bo pamiętajcie, że skalowanie na mniejszą wartość również dodatkowo obciąża wasz komputer podczas streamowania. Downscale tutaj to w zależności od gustu i sprzętu waszego. F P S type to powinno być Common F P S Values, czyli Common F P S wartości i piętro niżej wartość powinna być między trzydzieści a sześćdziesiąt. To też są standardy, które są obsługiwane przez większość portali streamingowych. Hotkeysy możecie pominąć. Advances, powiem wam szczerze, że w sumie też, no chyba że chcecie sobie włączyć, a raczej skonfigurować Audio Monitoring Device, to sobie wtedy w tej zakładce konfigurujecie urządzenie, które ma być jako traktowane domyślne dla podsłuchu. Kolejną rzeczą to musicie włączyć taką rzecz jak Disable Windows Audio Ducking. Z tej sekcji chyba wam już nic nie będzie potrzebne, no chyba że czasami może się zdarzyć sytuacja, że jakieś źródła wam będą źle działać, to wtedy możecie jeszcze w sekcji Source w zakładce Advanced zaznaczyć opcję bądź odznaczyć, bo to w zależności od, zależy od źródła, Enable Browser Source Hardware Acceleration. Tak jak mówię, to zależy od rodzaju źródła. Niektóre źródła lepiej działają z włączoną tą funkcją, niektóre natomiast z wyłączoną. Po każdej włączeniu bądź wyłączeniu tej opcji niestety jest wymagany restart całej aplikacji. Co nam jeszcze jest tu potrzebne, powiem. Zaraz wam powiem mianowicie, iż z tych wszystkich najważniejszych rzeczy nic. Możecie zastosować wszystkie te zmiany, które wprowadziliście. Oczywiście, jeżeli się wcześniej nie logowaliście, powiedzmy, co nie, no to możecie się zalogować.
No i tyle. No jeżeli preferujecie oczywiście wersję automatycznego logowania, no to wtedy przez Twitcha się logujecie. Jeżeli wolicie wersję manualną, to co ja wam tu proponowałem, to po prostu pominacie proces logowania. No dobra, zastosujcie wszystkie te zmiany klawiszem Done. Wam się okno zamknie. No i po, standardowo powinniście mieć y, trzy na dole tak jakby okna, y, które się nazywają scen-, scena, źródło i jeżeli ma-, macie tą kompozycję scen, to jeszcze, a raczej tych elementów na pulpicie tej aplikacji, to mikser. Chociaż tak jak mówię, to zależy od tego, jak to tam jest domyślnie poustawiane. Ja wam jednak proponuję ustawić sobie coś takiego właśnie jak y, interfejs, żeby zawierał te w sumie cztery rzeczy, bo główna rzecz to edytor wideo, żebyście widzieli, jak wygląda to z poziomu streama. Pod tym, żeby wam pojawiły się tak zwane trzy rubryki, na które sobie ustawiacie powiedzmy scenę, źródła i mikser audio. No i właśnie, najważniejsza rzecz to teraz co i jak. W sumie tak naprawdę tutaj zasada jest mm, kolejności dodawania rzeczy, bo nie, oczywiście ta zasada nie dotyczy scen, a raczej tylko samego źródła. Więc tworzycie sobie jakąś tam scenę o jak dowolnej nazwie, żebyście wiedzieli, co ona oznacza. W kolejnym oknie obok właśnie listy scen macie coś takiego jak okno source. No i tutaj sobie dodajecie różne źródła. Między innymi przechwytywanie ekranu, dźwięku, yy, głośnika yy, systemowego bądź dźwięku mikrofonowego. Yy, powiem wam tylko to, że jeżeli chodzi o mikrofony, to warto jeszcze się pobawić filtrami, ale ponieważ jest to troszeczkę bardziej skomplikowana tematyka, więc na pewno nie nadaje się ten temat obecnie na pierwszy odcinek wyjaśniający tego O B S-a, a raczej Slobsa. Dlaczego ja wam sugeruję używać o, Slobsa od wersji tradycyjnej O B S-owej? Ponieważ yy, wersja Slobs ma o wiele więcej funkcji, ma dużo ułatwień, więcej wygody ma zastosowanej, bo takie rzeczy jak alerty, różnego rodzaju powiadomienia i tak dalej, to w sumie są automatycznie wmontowane właśnie w aplikację, której te wszystkie bariery można właśnie dodawać poprzez klawisz plus, y, na liście source, czyli źródeł. Jeżeli sobie to poustawiacie, pododajecie, to możecie w sumie zacząć zabawę ze streamowaniem. Wtedy tylko wystarczy nacisnąć klawisz Go Live. Ostatecznie aplikacja jeszcze zapyta przed wystartowaniem, czy chcemy jakiś tytuł nadać, czy, no, czy chcemy. Czy musimy nadać tytuł transmisji i najważniejsza rzecz, żeby nie oberwać jakiegoś dziwnego y, uwagi od Twitcha, to musicie otagować y, swój stream pod tytułem gry. Jeżeli konkretną grę nadajecie, to tą grę musicie po prostu wprowadzić do aplikacji, a ona wtedy to wyśle na Twitcha. Dzięki temu na waszym kanale pojawi się informacja, że gra, gracie w daną grę z konkretnym tytułem live'a. No i życzę wam udanej zabawy, ponieważ to jest taki szybki kurs ekspresowy konfiguracji Slobsa. Tak jak mówię, jeżeli będziecie mieli jakieś pytania czy wątpliwości, to możecie do mnie się odzywać poprzez na przykład komentarze pod tym podcastem lub inną formą, którą jest dostępna, nawet przez moją stronę internetową. A tymczasem mówię do usłyszenia i do następnego poradnika technicznego. Hejka!